Jaki rok czeka branża alkoholi po trzech trudnych latach pandemii i czasów kryzysu? A także jakie warunki rozwoju przynosi dla używek czas kryzysu? To będzie tematem dzisiejszego programu Prosto z Parkietu. Witam Państwa Aleksandra Ptak-Iglewska. A naszym gościem jest dzisiaj pan Robert Ogór, prezes Grupy Ambra. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Rozmawiamy w kilka dni po publikacji wyników państwa spółki i napisaliście tam, padło tam takie zdanie, które mnie zastanowiło. Napisał pan, że rok 2022 był nie tylko dla spółki, ale nawet dla całej branży alkoholowej trudniejszy niż okres pandemii, bo były nie tylko wyzwania rynkowe, ale też rosnące koszty produkcji. I chciałabym spytać, czym się różni okres kryzysu wywołanego przez pandemię, który dotknął Polskę bardzo mocno przez lockdowny, przez wszystkie wyzwania, od wojny, która jednak jest tuż obok, ale za granicą, czyli na innym rynku. Jakie były to trudności dla Państwa?
To są po prostu dwa różne kryzysy. Miały różne oczywiście powody, różny przebieg i różne skutki. Dotknęły różnych branż, również w naszej działalności w bardzo różny sposób i może to uogólnienie chociażby ono nie dotyczy na przykład działalności gastronomicznej, czyli tej, w której sprzedajemy wina do polskich restauracji, bo zapewne gastronomia nie podzieliłaby takiego poglądu. Pamiętamy, co się stało z branżą gastronomiczną w okresie pandemii. Ale w związku z tym, że sprzedajemy jednak większą część naszych win i innych produktów przez sklepy detaliczne, w tym również przez własną sieć sklepów winiarskich, no to pamiętamy, że w okresie pandemii nastąpiło przesunięcie zakupów do właśnie sklepów spożywczych, również samej konsumpcji, można powiedzieć, do domu i pewna konsolidacja wydatków, można powiedzieć, wokół konsumpcji domowej. I to spowodowało, że ten kryzys udało nam się przejść suchą stopą. Natomiast zupełnie inne wyzwania mają miejsce teraz w tym kryzysie, przede wszystkim inflacyjnym, bo oczywiście, że wojna w Ukrainie ma swój duży wpływ, ale chyba największym wyzwaniem jest powiązanie bardzo wysokiej inflacji z niedoborami w zakresie dostawy, logistyki dostaw produktów i materiałów do produkcji. To wszystko razem spowodowało, że rachunek ekonomiczny był takim celem, który bardzo trudno było w krótkim czasie równoważyć i bilansować. W zasadzie żyliśmy w sytuacji, w której goniliśmy z jednej strony rosnące koszty materiałów i surowców, z drugiej strony niedobory, jeżeli chodzi w ogóle o dostępność, w szczególności opakowań szklanych. A poza tym ten kryzys inflacji i ten kryzys roku 2022, który się jeszcze przecież nie skończył, jest tym, który mamy bardziej w pamięci, bo on jest ten, który teraz ma miejsce.
No właśnie.
Także tak to po prostu przeżywamy i on jest na pewno bardzo, bardzo trudny.
Mhm. Jeszcze nawiązując do Państwa raportu i Pana wypowiedzi teraz, napisaliście Państwo, że zdecydowaliście się podnieść ceny, co nieznacznie, ale jednak ścięło sprzedaż. I tutaj mam dwa pytania. Po pierwsze, czy to Pana zaskoczyło, że ta sprzedaż spadła przy wyższych cenach? No i po drugie, to jest główne pytanie tego odcinka, czyli jakie są prognozy dla branży alkoholi na ten rok, bo mamy dwucyfrową inflację, jak Pan zauważył, i koszty pewnie będą dalej rosły. Czego się Państwo spodziewacie na rynku?
Oczywiście głównym wyzwaniem dla wszystkich w tak dynamicznie zmieniającym się i niekorzystnym jakby systemie, można by powiedzieć, czy środowisku kosztowym, było poszukiwanie równowagi. Wszystko się dzieje bardzo dynamicznie, a szukamy równowagi między naszym rachunkiem ekonomicznym a konsumentami, których portfele w tym zakresie środków stojących do dyspozycji się kurczą z dwóch stron, prawda? Z jednej strony rosnące raty kredytów, a z drugiej strony inflacja i rosnące koszty na te wydatki, które są stałe, powiedzmy prąd, ogrzewanie i tak dalej. Więc wydaje nam się, że udało nam się w całkiem dobry sposób tą równowagę znaleźć w tym okresie roku 2022. My tutaj oglądamy w raporcie drugą połowę roku kalendarzowego, czyli pierwszą naszego roku biznesowego.
Ponieważ spadek o 2,6 chyba procenta naszej sprzedaży ilościowej szedł w parze z wzrostem przychodów netto o 12,7%, czyli można powiedzieć około 15% różnicy między tymi dwoma wartościami. Czyli rzeczywiście konsument na rynkach, które spowolniły, to też trzeba pamiętać, zakupił ilościowo tych produktów mniej, jednak udźwignęliśmy wspólnie z konsumentem dzięki atrakcyjności i wysokiej jakości naszych produktów tą sytuację, w której konsument, mając te różne trudne wybory, dokonywał wyborów jednak takich, że mamy nadzieję, że i on był zadowolony z tych zakupów i my dla naszych akcjonariuszy mogliśmy osiągnąć za te półrocze wynik nie gorszy, a nawet nieco powyżej tego wyniku na zysku operacyjnym z pierwszego półrocza roku ubiegłego. Więc wydaje nam się, że jesteśmy w dobrej równowadze, a przede wszystkim dlatego, że koncentrujemy się od lat na tworzeniu przede wszystkim wysokiej wartości produktu, dużo mniej niż takich klasycznych, można powiedzieć, marketingowych narzędzi, jak reklama, która zresztą jest zakazana, czy budowa jakiejś ekstensywnej dystrybucji. Można powiedzieć, że jesteśmy trochę fanatykami produktu, ponieważ uważamy, że w produkcie wyraża się wartość dodana w sposób najbardziej trwały i najbardziej realny. I to zostało przez naszych konsumentów w tym trudnym okresie nagrodzone.
Mhm. Powiedział Pan, że reklama jest zakazana i to jest oczywiście prawda, natomiast coraz częściej widzę na rynku delikatne próby obchodzenia sprzedaży przez internet, przez sklepy alkoholowe. Absolutnie nie przez Ambrę, ale co jakiś czas pojawiają się jakieś informacje prasowe albo reklamy jakichś sklepów, gdzie zapowiadają, że będzie ta sprzedaż alkoholu w jakiś sposób możliwa, chociaż według przepisów ona ciągle możliwa nie jest. I chciałabym zapytać Pana o zdanie, czy według Pana, z Pana długoletnim doświadczeniem na tym rynku, czy alkohol powinien być sprzedawany przez internet, czy jednak on sobie wystarczająco dobrze radzi w tych konwencjonalnych kanałach sprzedaży, a sprzedaż alkoholu przez internet jest jednak większym ryzykiem niż dla konsumentów niż szansą dla biznesu?
Jeśli dobrze rozumiem intencje ustawodawcy, to dobrem, które jest czy ma być chronione poprzez różnego rodzaju regulacje dotyczące sprzedaży alkoholu, jest ochrona przede wszystkim jakby przed sprzedażą osobom nieletnim bądź osobom nietrzeźwym, czy ochrona po prostu tego procesu sprzedaży przed dostępem alkoholu do, jakby to powiedzieć, w niepowołane ręce. Wydaje się, że sprzedaż przez internet mogłaby zostać uregulowana w taki sposób, aby z wykorzystaniem tych narzędzi, które dzisiaj internet posiada, identyfikacja kupującego wydaje się być jeszcze nawet bardziej dokładna, niż to może mieć miejsce nieraz również w zakupach w takim sklepie stacjonarnym. Więc sądzę, że jeżeli opieramy się rzeczywiście na realnych dobrach, które stoją za regulacjami prawnymi i interesie publicznym, to docelowo myślę, że internet ma możliwość zbudowania bezpiecznego sposobu sprzedaży alkoholu.
No.
Więcej chyba nie trzeba na ten temat mówić, bo powinno to w zasadzie wyjaśnić, o co chodzi w tej całej sprawie. Ja pomijam jakby takie zagadnienia związane z emocjami społecznymi, czy czasami z emocjami, które się wiążą z, no nie wiem, z czymś takim jak no, nakręcanie czegoś, jak to się potocznie mówi. Raczej staramy się na to patrzeć z punktu widzenia intencji ustawodawcy, bo tą intencję ustawodawcy jako intencję pewnego konsensusu społecznego staramy się zawsze szanować i po prostu traktować siebie jako odbiorców takich intencji, a nie jako kogoś, kto jakby te społeczne intencje kontestuje. Nie jest naszą rolą występowanie w roli, że tak powiem, lobbysty. Uważam, że dobra rola gospodarki polega na tym, żeby wsłuchiwała się w to, do czego zmierza i jakie są potrzeby społeczeństwa, w którym działa. To nie społeczeństwo ma spełniać warunki gospodarki, tylko odwrotnie.
To jest rzadkie podejście chyba w biznesie.
Zdaję sobie sprawę.
Ale wracając do biznesu, chciałabym spytać jednak o prognozy dla rynku alkoholi w tym roku, bo trudne warunki z ubiegłego roku nie minęły w tym, niestety jeszcze.
Tak.
W związku z tym, czego się Państwo spodziewacie? I to już nie tylko dla spółki, ale jaki jest konsensus w branży? Spodziewacie się Państwo spadku sprzedaży ilościowej, czy też na przykład zmiany nawyków klientów, że będą lepiej się sprzedawały tańsze alkohole, tańsza półka, czy...
W ostatnich 10 latach właściwie w większości krajów rozwiniętych dokonywał się taki proces zmiany kulturowej, można by powiedzieć, jeżeli chodzi o funkcję alkoholu w życiu społecznym. Bardzo wyraźnie było to już widać w Polsce, gdzie istniały właściwie dwa takie bastiony tradycji alkoholowej, piwo i wódka. One wiązały się też z pewnymi rodzajami rytuałów konsumpcyjnych. Takie picie, można powiedzieć, dla integracji, dla tradycji, dla takie trochę czasami biesiadne, związane też z rolą alkoholu i wpływem jego na człowieka. To w zasadzie ustępuje we wszystkich krajach rozwiniętych. Alkoholu często obserwujemy, że pije się ilościowo mniej, przede wszystkim bardziej w zindywidualizowany sposób i wiąże się bardziej z aspiracjami indywidualnymi niż z takimi, można powiedzieć, integracjami. To był proces, który się odbywał i on trwa nadal, więc w zasadzie my w szczególności jako spółka, która się interesuje przede wszystkim tą sferą aspiracji i staramy się szukać obszarów o wysokiej wartości, czyli wino bądź inne alkohole premium. Z faktu, że sprzedaż ilościowa spada, nie wyciągamy jakichś szczególnie negatywnych dla siebie wniosków. Najważniejsza dla nas jest wartość sprzedaży, a nie jego ilość, ale rzeczywiście ten proces premiumizacji, który towarzyszył tym zmianom w postawach konsumenckich i zmianom w trendach, on się w roku 2022 zatrzymał. Już w całym roku nie widzimy w zasadzie wzrostu albo nie widzimy takiego zjawiska jak przechodzenia do droższych produktów. Jeżeli wzrost wartości albo wynik na wartości sprzedaży jest nadal powyżej ilości, to w zasadzie jest on często nawet poniżej wskaźnika inflacji. Więc można powiedzieć, że konsumenci z ledwością udźwignęli podwyżki cen i już nie widzimy w zasadzie w żadnej kategorii przechodzenia do produktów droższych, przynajmniej jeżeli patrzymy na liczby. Myślę, że podobnego zjawiska należy oczekiwać i kontynuacji tego trendu pewnej stagnacji na rynkach alkoholi również w roku 2023. Natomiast średnioterminowo myślę, że gdy ustaną te najtrudniejsze czynniki, które powodują dzisiejszą sytuację, będziemy mieli do czynienia z powrotem do tych trendów, można powiedzieć, takiej modernizacji społecznej i modernizacji konsumpcji, również konsumpcji napojów alkoholowych, czyli mniej za więcej albo bardziej lepsze niż więcej. Do tego dochodzi jeszcze duży trend w ogóle lekkich alkoholi albo wręcz alkoholi bezalkoholowych, czyli można powiedzieć, że sama funkcja alkoholu się, można powiedzieć, w branży alkoholowej zmniejsza na rzecz różnego rodzaju, nazwałbym to symbolizacji takich właśnie funkcji, które wiążą się z jakąś wartością naszego życia indywidualnego, społecznego. Wcale tam nie chodzi o to, żeby tak dużo było tego alkoholu w grze.
A jeśli chodzi o grę, to jeszcze przed pandemią, do czasu pandemii bardzo się dynamicznie rozwijały na przykład różne alkoholowe startupy w branży crowdfundingu. Tu chodziło głównie o piwa, ale też się pojawiały jakieś manufaktury wódek. Rosły też polskie małe winiarnie, chociaż wszyscy mówili, że one mają tak mały areał, że trudno, żeby mogły jakoś lepiej rywalizować z tymi światowymi gigantami. Natomiast chciałabym zapytać, jak to się zmieniło dzisiaj? W co, jeśli w ogóle warto inwestować w alkohol nie w celach konsumpcyjnych, no to w której branży, w której działce?
Jeżeli chodzi o małych producentów, w tym również winnice, to z jednej strony jest prawdą, iż wielkość winnic jest bardzo mała na takie, można powiedzieć, pojedyncze gospodarstwo. Natomiast ta wyższa cena, którą uzyskują winnice za swoje wina, ona po części pozwalała z optymizmem patrzeć w przyszłość, ponieważ dużo łatwiej jest powiększyć obszar uprawy niż zdobyć umiejętność robienia dobrego wina. Więc zaczyn do rozwoju polskiego winiarstwa był i jest. Oczywiście Pandemia bardzo dotknęła tych winnic, ponieważ one bardzo mocno opierały się na sprzedaży do gastronomii. Jeżeli chodzi o możliwość konkurowania z tak zwanymi dużymi firmami, to na szczęście branża winiarska na świecie jest branżą ekstremalnie rozdrobnioną. Jak widzimy po półkach sklepowych, jest tam ogromna różnorodność różnego rodzaju win pochodzących od bardzo wielu dostawców, więc to środowisko branży winiarskiej jest zupełnie inne niż inne sektory branży alkoholowej. Tam właściwie nie ma żadnych globalnych graczy, nie ma, można powiedzieć, przewagi siły, więc jest to bardzo takie zrównoważone i myślę, że zdrowe środowisko również dla rozwoju małych firm. Oczywiście dzisiaj w sytuacji takiego kryzysu inflacji z jednej strony nie jest łatwo zdecydować się na inwestycje, natomiast z drugiej strony no, wiemy, że nie ma lepszego momentu na inwestycje niż sytuację kryzysu. Dużo, dużo więcej można zyskać, również ryzykując. Na pewno sektor premium będzie przechodził przez kilka lat taki trudny okres, ale pamiętajmy, że równocześnie ten sektor premium, on u konsumentów już jest doświadczany, albo konsumenci w tym sektorze coraz bardziej doceniają autentyczność, indywidualność właśnie związaną z małym producentem. I w zasadzie dzisiaj konsument zrozumiał, że trudno jest o produkt autentycznie wysokiej ceny, wysokiej klasy, wysokiej wartości, który będzie pochodził z innego miejsca niż z miejsca czy spod marki, która posiada jakąś tożsamość miejsca albo osoby, która to wytwarza. Więc wydaje mi się, że średnioterminowo trendy konsumenckie nie tylko w Polsce, ale na całym świecie też w związku z całą strategią społeczeństw związaną ze zrównoważonym rozwojem będą nadal stwarzały dobre warunki do rozwoju małych przedsiębiorstw. Mam taką nadzieję, że tak będzie, bo to oczywiście bardzo wzbogaca przede wszystkim możliwości dla konsumentów. No i też zwiększa innowacyjność każdej z branż. Im więcej podmiotów działa i tworzy nowe produkty, tym więcej inspiracji mają również inni gracze rynkowi. Także trudno mi wskazać dzisiaj na jakiś szczególny obszar, ale myślę nadal, że będziemy mieli rok lub 2 lata trudne. Natomiast oczekuję, że za 2 lata możemy już zobaczyć oznaki ożywienia, szczególnie gdyby zakończyły się działania wojenne w Ukrainie, to na pewno pojawią się bardzo silne impulsy, zarówno jeżeli chodzi o nastroje konsumenckie, jak i w ogóle makroekonomiczne, prowzrostowe, związane no, z odbudową Ukrainy, z nowymi impulsami dla koniunktury gospodarczej. Także warto z drugiej strony nie być za późno, <laughs> żeby nie przegapić tego okresu, kiedy dla inwestorów może być aktualnie być może tanio.
Rozumiem. To już wszystkie moje pytania z mojej strony. Bardzo dziękuję za ciekawą rozmowę i życzę miłego dnia. Do widzenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.